Do konkursu zgłosiło się 13 zespołów. Turniej podzielony został na 4 etapy, po których nastąpił finał. Rywalizacja była zacięta i do końca nie wiadomo było, która ze szkół okaże się najlepsza. Zwycięzcami zostali uczniowie z Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących z Kamiennej Góry.
Bardzo się cieszymy.
Nie ma innej opcji.
Nie spodziewaliśmy się tego, szczerze mówiąc.
Tak, to był nasz debiut i jesteśmy dumni.
W ostatnim etapie uczestnicy rywalizowali w grę symulacyjną udostępnioną przez Bank Zachodni WBK Oddział w Świdnicy Liderzy Europy. Skąd pomysł na tą grę, o tym powiedziała nam przedstawicielka banku.
Pomysł powstał w Banku Zachodnim WBK. Narodził się wśród grupy nowo powoływanych, że tak powiem, liderów. Tak? Ta grupa jest szkolona. Grupa nazywa się Liderzy Przyszłości i podczas jednej z sesji szkoleniowej to oni wpadli właśnie na ten pomysł, gra się przyjęła, jest bardzo dobrze akceptowana właśnie w całej sieci.
Celem konkursu było kreowanie postaw przedsiębiorczych, rozwijanie zainteresowania problematyką ekonomiczno-społeczną i popularyzacją zawodów ekonomicznych, a także rozwijanie umiejętności dostosowania się do potrzeb rynku pracy. Konkurs miał kształtować u młodzieży umiejętność łączenia wiedzy, którą zdobywają na poszczególnych przedmiotach ekonomicznych, a także wyłonić najbardziej utalentowaną młodzież.
Jest to także sprawdzenie się w różnych dziedzinach, zwłaszcza w tej chwili, kiedy na rynku pracy jest duża konkurencja i myślę, że młody człowiek, który przejdzie taki turniej przedsiębiorczości, umie odnaleźć się na rynku pracy, umie przeprowadzić pewne oceny swoich możliwości na to, co żądają pracodawcy.
Zwycięzcy nie kryli radości z wygranej i zdradzili nam, że planują związać swoją przyszłość ze światem ekonomii i biznesu.
Planujecie w ogóle później jakąś karierę w biznesie szeroko pojętym?
No miejmy nadzieję, że się tak uda.
Nasza koleżanka nie pochwaliła się, idzie na studia ekonomiczne, więc myślę, że przyda jej się ten sukces w dalszej karierze.
Za rok kolejna, druga odsłona wojewódzkiego turnieju przedsiębiorczości.
Sobą serdecznie gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie.